Żeby było adekwatnie, już jestem w piżamie. To taka anegdota, ktoś mógł powiedzieć: o Jezu, pokazujesz się w piżamie, twoi pacjenci mogą cię zobaczyć w piżamie. Piżama, taki sam strój jak każdy inny. Pamiętam, jak pracowałam w poradni przeciwdziałania przemocy w rodzinie, to moja pierwsza praca na ulicy Belgijskiej w Warszawie. I tam no, zawsze, zawsze byłam kolorowa i <laughs> ktoś kiedyś przyszedł i mówi tak, no ja nie wiem, czy ty powinnaś tak przychodzić do pracy, bo skupiasz uwagę na swoim stroju. No ja sobie pomyślałam, kurczę, no to co, mam się ubierać w sweter czy garsonkę? No to wtedy nie będę zwracać uwagi na swój strój, ale też się nie będę czuła z tym dobrze. No dobra, to co z tym snem? No ci, którzy nie mają z nim problemu, super. <laughs> Ale coraz więcej osób zgłasza problemy, że mają problemy z zaśnięciem, albo że się wybudzają w nocy i nie mogą zasnąć, albo że właśnie w momencie, kiedy mają iść spać, czują takie napięcie, że to ich trzyma właśnie bardzo długo i że generalnie krótko śpią. A wiadomo, że jak się nie ma odpowiedniej ilości snu, to trudno mieć dobrą energię, dobry nastrój, bo prawda jest taka, że brak snu i nieodpowiednia ilość snu wpływa na nasz nastrój, wpływa na nasze emocje, ale tak naprawdę wpływa w ogóle na to, jak funkcjonuje nasz organizm. I o tym może od tego zaczniemy. Są takie badania, inaczej, często, zwłaszcza pewnie chyba babki na to zwracają uwagę, że jak są niewyspane, ja tak często mam, to po prostu czują się wzdęte i opuchnięte. No i faktycznie to nie jest mit, to jest prawda, że jeżeli mamy zbyt małą ilość snu, to to wpływa też na to, jak my się czujemy i może w dłuższym etapie prowadzić do otyłości i cukrzycy. A dlaczego? Zrobili takie badania i zobaczyli, że osoby, które nie mają odpowiedniej ilości snu, mają dużo zwiększoną ilość cukru we krwi. I to tak naprawdę zagraża w dalszym jakby etapie ich funkcjonowaniu, ponieważ po takich sytuacjach, kiedy długo nie śpią i mają zwiększoną ilość cukru we krwi, mają też zwiększone łaknienie. Kolejna rzecz jest taka, że jeżeli mamy niedobory snu, to to powoduje, że mamy podniesiony poziom kortyzolu. A to znowu powoduje, że odczuwamy dużo większe pobudzenie, dużo więcej stresu. To jest powód, dla którego jesteśmy drażliwi i mamy mniej cierpliwości, mamy poczucie, że jesteśmy przebodźcowani. I do tego jakby w konsekwencji pobudzane są też nasze ośrodki nagrody. O co chodzi? Chodzi o to, że w momencie, kiedy mamy w mózgu pobudzane ośrodki nagrody, my mamy tendencję wtedy do tego, żeby jak najbardziej tej nagrody szukać. Czyli tak naprawdę od takiej psychologicznej strony szukamy, wchodzimy w tryb samoukoiciela, czyli szukamy wszelkich rzeczy, które nas mogą tak w prosty sposób ukajać. Alkohol, właśnie jedzenie, czy różnego rodzaju używki, bezsensowne scrollowanie, czyli wszelkie rzeczy, które są odpowiedzią na ten pobudzony ośrodek nagrody, natomiast tak naprawdę w taki emocjonalny sposób nas nie ukajają i nie pomagają nam poradzić sobie z problemem, wręcz nas odcinają i jeszcze tak naprawdę bardziej męczą i zabierają nam tą energię. No dobra, to już wiemy, więc myślę, że wszyscy się zgodzą, że warto jest mieć dobry i wydajny sen, natomiast to nie jest takie proste. Wracając teraz do takich sytuacji, w których ludzie się wybudzają w ciągu nocy, my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, no, że jakby tak społecznie mówi się, że powszechne jest to, że po prostu powinniśmy przesypiać całą noc. I to de facto też może być problem, czyli nasze nastawienie do tego. No a dlaczego? Dlatego, że przekonanie, że dobry i wartościowy sen to jest tylko taki sen, kiedy przesypiamy 7-8 godzin, budzi tak naprawdę w ludziach, którzy tego nie mają, duży stres i frustrację. Oczywiście zgadzam się, jeżeli potrafimy przesypiać 7-8 godzin, ekstra. Natomiast co jeżeli nie? Może zacznę najpierw od tego, co się dzieje. W momencie, kiedy mamy takie przekonanie, że to jest dobry i wartościowy sen, tylko i wyłącznie 7-8 godzinny i nie możemy tego uzyskać, to najprawdopodobniej po kilku tygodniach sytuacji, w której faktycznie, nie wiem, wybudzamy się na przykład w nocy, moment, w którym kładziemy się spać, już jest momentem stresującym. Ilekroć rozmawiam z ludźmi, którzy mają problem ze snem, to bardzo często mówią o tym, że kładąc się, boją się od razu i mają myśli, że to będzie trudne i że znowu się nie wyśpią. No i co się wtedy dzieje? No kurde, murowane napięcie, znowu wzrost pobudzenia. I to jest trochę tak, jakby leżało dziecko w łóżku, które tak naprawdę nie czuje, że chce spać, a ten rodzic mówi śpi, śpi. No więc to dziecko leży i próbuje zasnąć, ale jest tak zestresowane, że nie jest w stanie. I bardzo często ludzie sobie to robią, więc już idą z takim poczuciem napięcia. Dobra, jak to odkręcić? Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ja w sumie o tym też nie wiedziałam, dopiero przeczytałam niedawno, że to, że my przesypiamy 7-8 godzin dziennie ciurkiem i że to jest najlepszy i najbardziej wartościowy sen, to tak naprawdę to się dzieje w sumie od nie tak dawna. A dlaczego? Trzeba zerknąć trochę historycznie, jak to kiedyś wyglądało.
No dobra, to jak to historycznie wyglądało? Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, i to ma być coś, co ma być pocieszeniem dla osób, które się wybudzają w nocy i snują po domu, że są absolutnie normalne i być może mają dużo, dużo, dużo wspólnego z ich pra, pra, pra przodkami. Mianowicie, zanim wynaleziono światło, okazuje się, że ludzie dokładnie w ten sposób funkcjonowali. Na przykład robili swoje rzeczy, o 21 kładli się spać, wstawali o 5 nad ranem, nie o 5, wstawali o 2 nad ranem i wtedy był czas na to, żeby zrobić rzeczy w domu. Mało tego, podobno spotkać się ze znajomymi, niektórzy, czy pofiglować w łóżku chociażby, tak mówią niektórzy historycy, a później szli spać na kolejne 3 godziny. Drugi dowód na to, jak sobie pomyślimy w ogóle o tych, jeszcze o tych czasach, kiedy żeśmy się przemieszczali, osadzali dopiero i żyli w dzikiej naturze, no to zupełnie naturalną opcją było to, że nie wszystkie osobniki w stadzie spały. Część spała, a część czuwała i były zmiany. W związku z tym, jeżeli tak jest, że się wybudzasz, chociaż to, rozumiem, nie jest najfajniejsza opcja w twoim życiu, to pierwsza rzecz, którą masz sobie powiedzieć, to zamknąć swojego karzącego rodzica i powiedzieć, że to jest zupełnie normalne i widocznie masz tak jak twoi pra, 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 pra przodkowie. I co w związku z tym zrobić? Trzeba trochę zaczerpnąć wiedzy od nich i pomóc sobie podobnie funkcjonować. Mianowicie, ano tak, zanim powiem, przepraszam za te różne odgłosy, ale to są po prostu moje koty, które sobie chodzą. Tak, na dole jest pies, <laughs> na górze są koty. Tak u mnie w domu jest. No więc jeżeli się wybudzasz w nocy, to pierwsza rzecz, nie stresuj się tym, a druga rzecz, jeżeli na przykład masz taką sytuację, że następnego dnia masz ważne spotkanie, to i wiesz już, że twoją tendencją jest wybudzanie się, to spróbuj to jakoś zaplanować, czyli połóż się trochę wcześniej, wiedząc, że na pewno w środku nocy się wybudzisz. Nie stresuj się absolutnie tym, że się wybudziłeś, chociaż ja wiem, że to łatwiej gadać, trudniej zrobić. Po prostu, jeżeli faktycznie po wybudzeniu przez kolejne 20 minut nie jesteś w stanie zasnąć, to się nie męcz. Wstań z łóżka, pójdź, nie wiem, do innego pokoju, czy usiądź na fotelu i staraj się czymś zająć. Co jest w tym zajmowaniu się najważniejsze? Musimy zanudzić nasz mózg. Czyli nie czytamy najbardziej ekscytujących kryminałów, nie oglądamy kolejnego odcinka fantastycznego serialu na Netflixie, nie scrollujemy na fejsie, czy Instagramie, czy innych rzeczach, nie kupujemy sobie wymarzonej pary butów, bo to wszystko będzie pobudzać nasz organizm i będziemy wtedy w stanie ekscytacji i nasz mózg na pewno się nie będzie nudził. Mamy czytać coś, co jest spokojne, ewentualnie możemy słuchać muzyki, możemy słuchać audiobooka, Robić różne rzeczy, które z jednej strony nas zajmują, ale z drugiej strony są dla nas wyciszające i uspokajające. I najczęściej to, co się zadzieje, to po jakichś 40-50 minutach takiego relaksu, wynudzenia się, o właśnie, możemy też medytować, możemy stosować różnego rodzaju techniki relaksacyjne. Jest cała masa filmów na ten temat w internecie, czy słuchać muzyki relaksacyjnej. Najczęściej po jakichś 50 minutach, godzinie zaczynamy znowu wracać do tej fazy, kiedy osiąga nas senność i wtedy po prostu wracamy do łóżka, najprawdopodobniej na jakieś 3 kolejne godziny. I niektórzy tak funkcjonują i muszą się z tym pogodzić. I lepsza jest taka opcja niż walka o to, że to ma być te bite 7 godzin i ogromna frustracja, że to nie wychodzi. To jest po prostu bez sensu. No dobra, a teraz jak w ogóle zadbać o to zasypianie? I to nie będzie odkrywcze, co powiem. To jest oczywiście w ogóle taka opcja związana z higieną snu, czyli zadbanie o to miejsce, w którym mamy spać. Ono ma być przyjemne. My się mamy tam czuć dobrze. Dobrze by było zrobić tak, żeby tam nie było wokół bałaganu, bo bałagan absolutnie nie pomaga. Żeby było przewietrzone, żeby kojarzyło nam się z relaksem. To jest jedna rzecz. I żeby zacząć już tuż przed, nie wiem, jakieś około godziny przed pójściem spać, już stosować te różne metody, żeby się wyciszać. Czyli trochę takie samo podejście jak do dzieci. Jak mamy dzieci i chcemy, żeby zasnęły, to nie dajemy im lodów tuż przed snem, bo raczej małe prawdopodobieństwo, że zasną i nie puszczamy im najbardziej ekscytującej bajki, bo no to znowu ich pobudzi, tak? Tylko staramy się robić różne rzeczy, żeby te dzieci wyciszyć. I tak samo mamy postępować ze sobą. I nie oczekiwać, że zaśniemy od razu. Więc to na przykład, jak ja pracuję ze swoimi pacjentami akurat nad tą sferą, to szukamy najróżniejszych rzeczy, które trochę pomogą się nami zająć, tak jak my byśmy byli dziećmi i mielibyśmy obok siebie tego najlepszego, najzdrowszego rodzica, który właśnie nam w tym pomaga. Na przykład, co ja robię, żeby mi było łatwiej zasnąć? Ja lubię, bardzo często biorę gorącą kąpiel. Ja akurat lubię gorące mleko przed snem i to mi pomaga. Bardzo lubię takie spokojniejsze audiobooki. No jest taka rzecz, która być może nie wszystkich by wyciszała, ale ja na przykład <laughs> uwielbiam słuchać, to jest bajki dla dorosłych Rafała Rutkowskiego. One są dość zbereźne. Dość zbereźne są, ale mi jakoś pomagają. Trochę się śmieję przy okazji. Najczęściej nie jestem w stanie dotrwać do, nie wiem, do końca, one trwają 20 minut. No każdy jest mnóstwo słuchowisk, mnóstwo rzeczy, które mogą pomagać.
I teraz na koniec chciałabym Wam pokazać taką króciutką technikę, też oddechową. Zapewne być może ją znacie, a dokładnie dwie techniki oddechowe. Zapewne je znacie, ale one również mogą pomagać w tym, żeby się lepiej przygotować do tego snu. No dobra, to pierwsza technika jest taka prostsza, ona dotyczy po prostu pracy nad swoim oddechem. Nie jest to nic innego jak wyobrażenie sobie, że wciągam powietrze nosem, licząc do dwóch, bardzo wolno i później wypuszczam powietrze ustami, również licząc do dwóch, wolno. Natomiast to, co jest ważne, to powinnam mieć rękę na brzuchu i oddycham tak zwany, to jest to oddech tak zwany przeponowy, czyli mój brzuch ma się unosić. Mniej więcej wygląda to w ten sposób. I to w ogóle można w różnych sytuacjach, słuchajcie, kiedy dopada Was jakiś stres, próbować po prostu regulować ten swój oddech. O, mój kot gada, nudzi mu się. A druga technika, trochę bardziej zaawansowana, ale wcale nie trudna, polega na tym, że oddychamy licząc sobie wolno do 4, tak samo przeponowo, czyli nasz brzuch ma się unosić. Później licząc do 2 wstrzymujemy oddech i kolejne, licząc do kolejnych 4, powoli wypuszczamy powietrze ustami. Zaraz to pokażę. No dobra, to wygląda tak. Czyli wciągnęłam na 4 powietrze, wstrzymałam oddech licząc do 2, wypuściłam licząc do 4. I jeszcze raz. Nie robimy tego dwa razy tak, jak ja to teraz zrobiłam, tylko robimy to przez kilka minut. I słuchajcie, jeżeli jeszcze do tego będziecie sobie wyobrażać super przyjemne rzeczy, nie wiem, ja bym sobie wyobrażała po prostu przepiękną plażę, palmy, zachód słońca, bryzę, to na pewno Wam się zrobi lepiej. O, i tego Wam życzę. I jeszcze bardzo ważna rzecz. W ogóle biblioterapia jest bardzo ważną rzeczą. Co to znaczy biblioterapia? Mianowicie czytanie najróżniejszych rzeczy, które mogą Wam pomóc w ogóle poradzić sobie z problemem. I często mnie pytacie o różne książki i ja mam tutaj taką książkę, Moc dobrego snu, gdzie zresztą są też opisane te dwie techniki oddechowe, jest szereg różnych ćwiczeń, które totalnie Wam polecam. I w ogóle facet napisał tą książkę rewelacyjnie. On się po prostu połyka. Więc jeżeli chcecie się wgłębić w ogóle i być specjalistami od zasypiania, to ta książka jest absolutnym must have. Dobranoc. Życzę Wam dobrej nocy.